Dołączyłem na losowy serwer SMP w Minecrafcie. Znalazłem masę dziwnych serwerów, jakich nie do przeżycia, ale aby się tego dowiedzieć, musicie oglądać ten odcinek do samego końca. Po kliknięciu tego guziku dostanę się na losowy serwer. W pierwszym serwerze SMP, na którym zostałem, jest jakiś netherite'owy tron, że mamy jakąś dziurę. Proszę, nie bij mnie, kolego. To jakiś Sebas Gamer. Hi, mu napiszemy i co tam się dzieje? Ja szybko zrobię sobie jakieś toolsy podstawowe, bo chciałbym kogoś tutaj zabić na pewno. Więc zbieramy drewno na kamienną siekierkę. Więc musimy sobie jeszcze zrobić tak o, cyk, bierzemy cyk, cyk i robimy szybko kamienną siekierkę i postaramy się, tak jak mówiłem, zabić <laughs> chociaż jedną osobę na tym serwerze. Mam nadzieję oczywiście, że mi się to uda. Więc na początku robimy siekierę, potem robimy kilof. Zabieramy na pewno crafting. Możemy już spróbować kogoś zaatakować. A da się to niszczyć? Oj, przepraszam, to nie ja. Jak teraz tutaj do góry wejść? Mnie to ciekawi. Wow, ale te schody są poniszczone. Ilu tam jest golemów? A w ogóle to jest border, widzowie. Ja bym, widzowie, mógł spróbować tego diaksa zabić. O! O, mamy z niego miecz. Mamy z niego też żelazo. Dobra. Jestem mega stacket teraz. Ja, widzowie, szybko sobie cyk. Siekierka jeszcze. Cyk. Mamy też siekierkę. Ile mamy kelpów w ogóle? Ja nie mam szans, żeby z nim nawet walczyć, bo on jest za bardzo wystakowany. I chyba to jest mój koniec. Ale ja staram się jeszcze uciekać. O, tutaj. Dobra, i teraz trzeba się jakoś... Ja się, widzowie, wykopuję do góry. Co jest? Ja nie wiem, czy ja z nim dam radę w sumie, bo ja mam takie odradzanie serduszek. Aha! No, on jest na cheatach, widzowie. On jest na cheatach. Nie, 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 dobra. Jak ja żyję? Ja muszę szybko się zregenerować. Dlatego się regeneruję w sumie. Co? Jak sami widzieliście, każdy serwer, jaki istnieje, jest po prostu dziwny. Ale w tym odcinku będą jeszcze dziwniejsze serwery, więc oglądajcie odcinek do końca. Dobra, jesteśmy na kolejnym serwerze SMP i z tego, co widzę, jest tam bedrock, tu jest bedrock, więc coś czuję, że jest to trochę serwer na cheatach. I okej, jest tu pająk, który... O, dobra. Wolę się z pająkiem nie bić. Pewno na tym serwerze chciałem znaleźć jakąkolwiek osobę i spróbować ją zabić, więc się zapytamy. Więc po prostu na nią poczekamy i będziemy mieli dla niej mały prezent, czyli zabijemy ją. No chyba, że jest wystakowana jakoś magicznie. A jest to bardzo możliwe. Dobra, jesteśmy już na kolejnym serwerze SMP.
Co ciekawe, wygląda on dwa razy lepiej niż wszystkie, ponieważ na poprzednim serwerze można tak powiedzieć, że nie miałem szans na przeżycie, ale są tu jacyś gracze. O kurde. Bym mógł ich zabić, ale oni raczej mają itemy. Chwila, nie, to nie mają aż takich itemów. Oni pewnie mają może siekierkę. Ale strefa, ale strefa, ale strefa, ale strefa. On nie ma ze mną szans już przez tę strefę, ja taką mu daję. O, to jest lifesteal, widzowie. On tu znowu jest. Szybko. Siekierka. On za cheatach. Zabiłem go na cheatach, jak jest. Dobra, widzowie, ja mam taką średnią sprawę, bo on raczej wie, że mam 2,5 serca, a moje szanse na przeżycie są zerowe. Więc ja szybko tu wejdę. <gasps> Co jest? Nie. Nie, ja już mogłem dawno zginąć pewnie. Ja już pewnie nie żyję. Co? Nie ma laga? <gasps> Wywaliło go! Jesteśmy na serwerze SMP i mam takie zasady. Nie cheatuj, nie bądź toksyczny. Griefuj spawna. Nie glitchuj. To, że tak powiem... Rules, okej. Cyk. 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 No przepana! Nie było tam nie griefować, tak? Oj, oj, oj. Au, au. Oj, oj. Domek piękny, tylko brakuje mi tutaj takiej rzeczy, widzowie. Takiej jednej małej rzeczy, tylko tak bardziej o, muszę tak o tu, tu. No ewidentnie, cudowna. Próbujemy. Może ma jakiegoś laga teraz. O, zabiłem go! Zabiłem, widzowie, widzieliście. To nie warto się stawiać w serwerach. Wystarczy wam drewniany miecz i tyle. Drewniany miecz górą. Okej, jesteśmy na tym serwerze SMP, który już jakoś kojarzę, jakbym tutaj, widzowie, już kiedyś był, ale nie byłem. Więc możliwe, że to jest po prostu zbudowany creeper, tam jest beacon. To jest naprawdę coś, co ma mocny potencjał. Jeśli nie ma tutaj działek, to właśnie po prostu... O, tutaj ktoś jest, czekajcie. Nie da się otwierać. Dobra, to jest kolejny serwer SMP, który jest po prostu dosłownym survivalem. Ale z tego co widzę, jeśli są tu działki, to to jest tragedia, ponieważ to wygląda bardzo ładnie. A z chęcią bym sobie to trochę poniszczył, ale coś czuję, że ty, mordo, jesteś na game modzie. Ty jesteś na game, on jest na game modzie, widzowie. Nie, nie mam szans z nim. Ała, ała, nie, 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 nie. Ja pokojowo, ja pokojowo. Nie strzelaj, szkielet.
Jest, nie trafił, teraz mogę do góry wyjść? Jestem tu. Hi. Mam nadzieję, że nie będziecie na mnie źli, panowie i oła. Ja sobie chcę tylko do góry, nie strzelaj, szkielet. Błagam. <laughs> Ledwo żyję. Okej, trzeba pierw zniszczyć to na pewno. To jest jeden z większych moich celi, który... O! O, dziękuję. Dziękuję bardzo. Cześć, Creeper. Sorry. <laughs> To nie ja, jak coś. Creeperek tam po prostu sam wybuchł, okej? O, dobra, ten creeper też musi to jeszcze bumnąć. Dobra, bierzemy creepery. O, dobra. I teraz? Okej. Farmimy sobie klocki tym sposobem. Mamy sporo klocków. I teraz jakoś do góry. O, nie udało się. Dobra, jesteśmy na jakimś najdziwniejszym SMP. Patrzcie na to, tutaj jest set the cursed. Dobra, nie nakładamy, to jakaś pałka. Staff on brimstone. O kurde! Sweetstone. O, ale okej, to jest totem chyba. Okej, co to jest? Nie. Co jest? O, oni mi dużo zadają. Nie. Ale czemu mi to nie zadziałało? Zadziałało. Nie, totem, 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 totem. Dobra, uciekamy stąd. Błagam, nie, błagam, nie, błagam, nie, nie, nie.